Teatr Polski przygotowuje nową premierę. Sztuka w reżyserii Tomasza Manna, Kot w pustym mieszkaniu, została oparta o twórczość polskiej noblistki Wisławy Szymborskiej. W tym projekcie udział wezmą trzy uczelnie: Akademia Sztuk Pięknych imienia Eugeniusza Gepperta, Akademia Sztuk Teatralnych imienia Stanisława Wyspiańskiego w Krakowie, oddział we Wrocławiu oraz Akademia Muzyczna imienia Karola Lipińskiego we Wrocławiu. Partnerem Teatru Polskiego zostało także wrocławskie Zoo.
Nieczęsto to się zdarza, żeby cztery podmioty potrafiły się dogadać i aby wspólnie stworzyć jedno dzieło. Partnerami projektu Kot w pustym mieszkaniu jest Zoo Wrocław, Fundacja Wisławy Szymborskiej oraz Wrocław Miasto Literatury UNESCO, a głównym sponsorem projektu jest P Z U Powszechny Zakład Ubezpieczeń. O samym projekcie będzie mówił więcej dyrektor Jan Szurmiej, a ja chciałbym jeszcze na koniec swojego bardzo krótkiego, przyrzekam, spotkania powiedzieć Wam, że wszystkim życzę szczęśliwego nowego roku, spokoju i abyśmy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przeżyli w uśmiechu, radości i żeby te złe rzeczy, które dookoła nas są, szybko się skończyły. Uśmiecham się do Was, pozdrawiam, oddaję głos dyrektorowi Janowi Szurmiejowi.
Jawi się przed nami ciekawa premiera poświęcona noblistce Wisławie Szymborskiej. W tym roku obchodzimy właśnie jako patron tego roku jest między innymi nasza noblistka. Kot w pustym mieszkaniu. Oczywiście do tego projektu, który został tak nazwany, projekt teatralny, został zaproszony doświadczony reżyser, który też pracuje z młodzieżą akademicką, jeżeli chodzi o szkoły, szkoły teatralne, pan Tomasz Mann, tak, tak, Tomasz Mann. Jasna sprawa, że w ten projekt Który szczególnie jest pilnowany przez profesorów poszczególnych akademii, nabrał e, żywego, e, młodego koloru. Albowiem studenci Akademii Sztuk Pięknych zaprojektowali kostiumy, scenografię służącą inscenizacji oraz wizualizację. E, Akademia e, Muzyczna, e, tutaj wyzwalam fantastycznego młodego kompozytora, który napisał bardzo eklektyczną, ale ciekawą muzykę, jaką odsłuchałem, a lubię e, słuchać różnych muzycznych rzeczy od klasyki do rocka, bluesa. Myślę, że przypadnie do gustu młodym ludziom i innym pokoleniom starszym.
Kiedy Szymborska pisała takie teksty jak na przykład Tarsjusz, to nie było tak oczywiste, że podchodzi się do zwierząt w sposób nie antropocentryczny, czyli stawiamy nie człowieka w centrum, tylko patrzymy na byty nas otaczające jako równoważne. A to jest podejście właśnie, które reprezentuje Szymborska. I to nie jest na takiej zasadzie prostej, a Szymborska lubiła koty albo nie lubiła kotów, tylko to jest element jej wizji świata, czyli wizji świata, w której człowiek czuje się odpowiedzialny za to, że ponosi największą władzę na tej planecie. To jest ta główna oś naszego spektaklu, to są właśnie teksty o zwierzętach, poświęcone zwierzętom, opatrzone rewelacyjną muzyką, o której zaraz powie tutaj Ignacy Wojciechowski. W roli właśnie Wisławy Szymborskiej wystąpi bardzo zasłużona aktorka Teatru Polskiego Krzesisława Dubielówna. I to jest zaszczyt, że możemy z nią pra- pracować i to jest też wielka radość, myślę o tym więcej powie tutaj może Marzenna, kontaktu młodych aktorów z tak doświadczoną osobą.
To jest coś wspaniałego, że trzy artystyczne uczelnie, Akademia Teatralna, Akademia Muzyczna i y, Akademia Sztuk Pięknych i Teatr Polski y, zdołały porozumieć się, aby wyprodukować, wyprodukować projekt, y, przedstawienie Kot w pustym mieszkaniu. Y, Kot, zwierzę, czyli zoo. Naszym partnerem jest również y, zoo. Co jest najważniejsze w tym projekcie, że młodzi ludzie pracowali nad nim, bo młody kompozytor, młody realizator scenografii czy kostiumów i taka wspólna młodzieńcza werwa pozwoliła na to, aby ten projekt powstał. To jest wartość dodana, to jest naprawdę coś, coś wspaniałego, że młodzi potrafią się tym bawić, cieszyć, ale to jest również ich praca zawodowa. Bardzo się cieszę. Rok Szymborskiej. dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest rok Szymborskiej, a ponieważ Szymborska pisała w swoich e, wierszach, w swojej poezji, a i w korespondencji, która jest wykorzystywana o zwierzętach, wybór tekstów o zwierzętach jest wdzięcznym tematem. Zwierzęta są zawsze w modzie, zwierzęta to jest aktualny temat, interesuje młodych i myślę, że powinniśmy cały czas myśleć o naszych młodszych braciach, o zwierzętach po prostu. A jeżeli ubierzemy to w słowa artystyczne i w realizację teatralną, to to jest pyszne i wspaniałe.
No ja myślę, że tutaj jest duży rozrzut pokoleniowy. Zacznę od wybitnej aktorki, pani profesor Akademii Teatralnej, pani Krzesisławie Dubiel, która w tym spektaklu Kot w pustym mieszkaniu, dotycząca twórczości Wisławy Szymborskiej, gra personifikację poetki, czyli wymienia listy, można powiedzieć, sympatyzujące z jej jakąś taką miłością życiową na temat właśnie zwierząt, życia, egzystencji. To są bardzo mądre teksty. Do tego dochodzi dwójka młodych aktorów z Teatru Polskiego, ale już bardziej doświadczona. Mówię o Ani Chabie i Bartoszu Buławie oraz szóstka studentów z Akademii Sztuk Teatralnych, trójka z Wydziału Aktorskiego, dramatu oraz trójka z Wydziału Lalkarskiego. Myślę, że ta symbioza energii, a byłem na próbach, da e, oczekiwany efekt no, czegoś takiego niebanalnego, pełnego radości, ale też i zastanowienia się nad tym, e, czym jest człowiek w świecie zwierząt, bo my też jesteśmy w pewnym sensie zwierzętami. No, tę odpowiedź będziemy już szukali, kiedy ten spektakl powstanie. Należało tu wymienić również doświadczonego reżysera, który współpracuje nie tylko w teatrach, ale robi też dyplomy w Akademiach Sztuk Teatralnych. Mówię tu o Tomaszu Manie. Jest cała plejada profesorów, która ten projekt koordynuje wraz ze studentami poszczególnych wydziałów: Akademia Sztuk Pięknych, Wydział Scenografii i Mediów, Akademia Muzyczna, Wydział Muzyczny, Kompozytorski, no i tu wspomniana Akademia Sztuk Teatralnych, trójka jeszcze raz studentów Wydziału Lalkarskiego i Wydziału e, dramatu teatru. Natomiast bardzo cieszymy się na ten projekt, który był no, takim moim osobistym marzeniem jako dyrektora artystycznego, bo ten projekt, który myśmy wpisali do programu pięcio i półletniej kadencji razem z Jackiem Gawrońskim, panem dyrektorem e, Budzanowskim, nagle stał się realny. To nas szalenie cieszy. E, jak już wspomniałem tutaj na spotkaniu z młodzieżą, owszem, były próby takie w latach dziewięćdziesiątych, ale one e, łączyły Teatr Polski tylko z Akademią Teatralną. Powstawały spektakle, zresztą spektakle, w których ja brałem udział jako reżyser i ta młodzież gdzieś się pojawiała ze szkół teatralnych. Chciałbym, żeby ten projekt był procedowany jako tradycja Teatru Polskiego i tych wszystkich uczelni artystycznych na wiele, wiele lat. To pokazuje siłę Wrocławia i siłę regionu, gdzie te uczelnie zajmują dominującą, jakby dominującą rzecz w życiu kulturalnym całego regionu Wrocławia i myślę, że, że tak się stanie. My prawdopodobnie skończymy swoje kadencje, a teatr będzie dalej pracował, łącząc siły natury artystycznej wszystkich uczelni.
Jest to unikatowa współpraca, dlatego że pierwszy raz zdarza nam się pracować przy sztuce teatralnej z Teatrem Polskim i trzema uczelniami wyższymi, w zakresie też sztuk audiowizualnych, więc oddaliśmy pola tutaj naszym studentom z Wrocławia, którzy przyglądali się tym, jak zwierzęta wyglądają, jak wygląda praca opiekuna w zoo od strony zaplecza i przyglądali się temu, nagrywając to, filmując, a potem wykorzystując to również audiowizualnie w sztuce Kot w pustym mieszkaniu. My cieszymy się z takiej współpracy, dlatego też, że pokazujemy, że wychodzimy trochę dalej niż poza eksperckie mówienie o zwierzętach jako o ambasadorach dzikiej przyrody, ochrony tej dzikiej przyrody. Mówimy nie tylko z punktu widzenia ochrony zagrożonych gatunków, ale czy też badań naukowych, ale także no, z perspektywy takiego prostego odbiorcy, użytkownika, który przecież te zwierzęta postrzega codziennie w swoim życiu i które postrzegała również Wisława Szymborska w dość niepopularny jak na swoje lata sposób, ponieważ ona bardzo podmiotowo je traktowała, nieprzedmiotowo i bardzo wiele na ten temat miała przemyśleń, które również możemy w jej wierszach obserwować. Także cieszymy się, że jesteśmy polem takiej ciekawej współpracy.